Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie i bardzo chciałbym Was zaprosić do Gliwic na pierwszego lutego. To będzie coś niezwykłego, sam jestem tego bardzo ciekaw. Niby kolejne wielbienie z ojcem Adamem Szustakiem, a jednocześnie będzie całkiem inaczej. Będzie bardziej tanecznie. <laughs> Czasami rzeczywiście mówicie, że ja jestem taką białą kulką skaczącą. E, lubię tańczyć e, na wielbieniach, a szczególnie gdy gra owca. I na tym wielbieniu oczywiście będzie grała owca, ale będą nowe pomysły, e, bardziej taneczne właśnie. Będą zaproszeni goście, więc będą nowe klimaty, nowe odsłony. No bardzo, bardzo mnie to ciekawi. Nie wiem, pewnie mnie znacie już z tego, że ja lubię, jak Nowak, nowe rzeczy, nowe wyzwania. I oczywiście będzie też głoszenie, tak jak zawsze, ale będzie to miało inną konstrukcję i tak jak mówi Adam, że takiego wielbienia jeszcze nie było. Czy w Polsce to na pewno, ale może w ogóle na świecie takiego wielbienia nie było, więc w ogóle to jest całkiem nowy właśnie i świeży pomysł i no bardzo mnie to ciekawi i kręci. Także mam nadzieję, że się pierwszego lutego widzimy w Gliwicach. Ale to, co jeszcze mnie bardzo cieszy, to ta zachęta Adama, żeby zaprosić osoby nieoczywiste, to znaczy, żeby zaprosić nawet niewierzących, żeby zaprosić swoich przyjaciół, znajomych, żeby trochę tak jak jest w Ewangelii, nawet zapraszać tych, którzy może nie czują się zaproszeni, czy nie czują się w takich klimatach najlepiej, żeby to było jakieś no, wspólne wyzwanie zaciekawiające, bo wy też możecie mówić tak jak ja, że tak naprawdę nigdy nie byliście na takim wielbieniu i tak naprawdę do końca nie wiecie, co tam na nas czeka, więc wydaje mi się, że taka niespodzianka czasami nam dobrze robi i wywołuje jakieś takie pozytywne zaciekawienie, że nawet jakby ktoś nie czuł tego, co jakoś naturalnie się wiąże z wielbieniem, to to może być dla niego bardzo ciekawe. A poza tym też bardzo mi się podoba taki pomysł na zapraszanie grup.
Jakoś może z Lednicy też mi się to tak dobrze kojarzy, że lubią ludzie przyjeżdżać na Lednicę grupami i jak przyjeżdżają grupami, to to jest takie jakoś szczególnie mile widziane i my byśmy też bardzo tego chcieli, żeby księża, czy katecheci, czy liderzy grup zaprosili też innych, zaprosili przede wszystkim młodzież, mi się wydaje, że warto zaprosić, a obietnica jest taka, że wtedy bilety będą z jakąś ulgą. I oczywiście, że z tymi biletami jest tak, że one są de facto tylko po części jakoś pokrywające te koszta wielbienia, bo to całkiem z innej puli organizujemy te wielbienia. Natomiast chodzi właśnie o to, żeby jak najwięcej osób wzięło w tym udział i no bardzo nam zależy z ojcem Adamem też na tym, żebyśmy po prostu nie byli w takim ogólnie znanym i przewidywalnym gronie podczas tego wielbienia, ale żebyśmy trochę wyszli do innych w taki sposób nieoczywisty. No i dlatego taka śmiałość, żeby to wielbienie też nie było takie oczywiste. No, to jest super, uważam, żeby tak o tym myśleć w nowy sposób, żeby ciągle były te nowe wyzwania. Ja za to kocham też ojca Adama, że zawsze stawia mi nowe wyzwania, czy jak nagrywamy Mocno Stronniczych, czy głosimy razem kazania, czy cokolwiek innego. Zawsze to jest dla mnie inspirujące i nigdy tego nie żałuję, co się wydarza. Więc no nie wiem, czy wy jesteście do mnie choć trochę podobni, ale jeżeli tak, jeżeli to jest Team Wódz, a może nawet jakiś inny team, to jeżeli też macie coś takiego, taką ciekawość w sobie, to bardzo was na to namawiam i bardzo was do tego zachęcam. Więc no, tak sądzę, mówiąc już krótko i jakoś podsumowując, że widzimy się w Gliwicach pierwszego lutego na Wielbieniu. No ja już się nie mogę doczekać. No a wy po prostu bądźcie. Najpierw trzeba być, a potem zobaczymy, co Pan Bóg jeszcze z nami y, zrobi. Wierzę w to głęboko, że to bardziej z Jego pomysłu to wszystko się dzieje, niż z naszego, więc tego się trzymajmy. Widzimy się pierwszego lutego w Gliwicach. Trzymajcie się z Panem Bogiem, hej!